Witam wszystkich bardzo serdecznie, ludziska, z tej strony Wajserr. <laughs> Witam was już w kolejnym odcinku Zagrajmy w Mount and Blade Warband. <laughs> Przepraszam za mój katar, ale natrafiłem na takiego buga w tej grze, że normalnie płaczę ze śmiechu. Mianowicie, jak nie nagrywałem, nie nagrywałem filmów, to wypowiedzieli nam wojnę <laughs> Saranidzi, prawda, ludziska? Wypowiedzieli mi wojnę Saranidzi. I tak sobie pomyślałem, a poza odcinkiem zawalczę sobie z jedną wojnę. Znaczy z jedną walkę. No i tak patrzę, o kurde, oblężenie zamku trwa. Idę sobie, idę sobie, natrafiam na jakiegoś pojedynczego lorda. Przeszłem z nim w bitwę i nagle jeb, crash, ludziska się stał. Wchodzę do gry i co się okazuje? Uwaga! Jestem bez konia, gram jakimś menelem bez ubrań. <laughs> W samych rękawiczkach. Bez butów, jakiś brodaty menel. I sam Golas Wajserr ma powstrzymać najazd Saranidów. Oczywiście no... Mm, uda nam się, <laughs> wiadomo, ludziska. Nie dość, że mamy z Rodokami wojnę, to jeszcze z Saranidami. Ale Menel Wajserr nadchodzi do boju. Oczywiście wiadomo, że nam się uda ten zamek podbić. Znaczy obronić. Poczekamy sobie w rękawiczkach jak Kliczko rozwalimy przeciwnika i to, to nie będzie żaden problem. Nie. W ogóle wcale nie będę się rzucał w oczy na murach goły gościu. Nie. Uwaga. Uwaga, zaraz panę z krzesła. <laughs> Nie mogę, nie mogę. O Boże. O, nie mogę. Nie no, co tu się wyprawia w tej grze? Pierwszy raz na takiego buga natrafiłem. Ojeju, aż ryczę. Kliczko rozwali. Znokautuje ich normalnie. Dawaj tu. O, o, to jest moc. O kurde. Dziewięć obrażeń. Nie no, moc. Moc magic. Oczywiście wiadomo, że nam się uda to przejąć, bez, znaczy obronić, bez problemu ludziska. Ale kurczę, szkoda, bo w ogóle poza odcinkiem, co dziwne, Rodokowie zajęli mi Jelkale. Mhm, nawet nie doszłem do zamku, oni już zajęli. Tak więc tracimy prawdopodobnie ten zamek i Jelkale i nie wiem, jak się dalej lets play potoczy. Prawdopodobnie to już będzie koniec let's playa. No ale spokojnie, zobaczymy jeszcze.
Tak szybko tej serii nie porzucę, tak czy inaczej, jeżeli wszystkie zamki stracę, bo zbyt duża oglądalność jest na tej serii, to, to nope. Za jakiś czas znowu się pojawi. No chyba że uda nam się wybronić kliczkiem zamek. Yeah! U kurde. Widzę, że tutaj mocarz jest, mocarz. Czuć moc, czuć moc. Chodź tu, gnoj. Dostałeś bułę, ja się oczywiście wybronię. Tutaj mam rękawice plus milion. Iń! Mm, ty kurde. O kurde, zero obrażeń, nie no. Ja to jestem dobry, ja to jestem dobry. Kliczko rozwali was. Kliczko jest... Oła, Kliczko dostał bułę, ale... Nie takie ciosy przyjmował, nie takie w swojej karierze przyjmował. Ała, drugi raz buła. Ała, trzeci raz. Ja się obronię rękawicami, ja się obronię. Raz. Ha, co ty na to? Się skończy, skończy się cwaniakowanie, kurde. Ła. Moja obrona nic nie daje, jest mi smutno z tego powodu. Ała. O, jest! Jestem mistrzem. Troszeczkę... Jestem poobijany, ale to jest mały szczególik taki. Ła, Kliczko, dawaj go! Kliczko, no dawaj go! Jest! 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 Zero obrażeń! O! O. Kliczko został pokonany przez nordyckiego rekruta. Tak. No oczywiście pomijmy ten fakt, że zaraz mnie wezmą do niewoli. Chyba że się znowu gra zbaguje i dostanę swoją zbroję i wszystkie rzeczy, które utraciłem. No i nie no, chyba serii jednak, znaczy odcinki nie będą się ukazywać dopiero za dwa tygodnie myślę, bo hmm, zbroja warta trzydzieści tysięcy stracona, buty około dziesięć tysięcy stracone, razem daje nam to czterdzieści tysięcy denarów, hełm oczywiście nie wspominając za dwadzieścia tysięcy denarów, także stracony, koń stracony, cały ekwipunek. Nie no super, nawet toporka głupiego nie mam. Mhm, tak. Let's play będzie dopiero w późniejszym okresie myślę. Dlatego Kliczko wkracza rozwalę ci tą tarczę. Zero. O, wow, amazing, amazing. No i... O, beze mnie, wow. Jej! No, oczywiście kolejny zamek mi zajęli. No, to jestem już bez włości. Mm, super, tak. Cieszymy się, cieszymy się. Eee... No dobra. No. Co mi zostało? Hmm. Wow, teraz... Nie, buty, butów też nie miałem. Wow, no naprawdę.
Mhm, tak. No, to cóż, ludziska. Myślę, że e, zrobię oddzielny film informacyjny i zagłosujecie na gry. Ja tam jakieś gry powybieram, zrobię ankietę i zagłosujecie tam na trzy gry jakieś tam wybiorę, które bym z chęcią nagrywał. A jeżeli żadne z tych gier by wam nie odpowiadała, ludziska, to e, napiszcie swoje gry w komentarzach, ale nie pod tym filmem, tylko w filmie informacyjnym, jeszcze to powiem. Tak więc co, ludziska, ja się z wami żegnam. Niestety, e, no, sytuacja wygląda jak wygląda. No, zosta- został nam jeden zamek, w którym w ogóle pewnie armia nie jest aż to, no... Co z tego, że nie mam w ogóle wcale ekwipunku? Nie. Co z tego, że osiem tysięcy dolarów mi zostało? Nie, to, to, to nic. Co z tego, że bugi są bardzo denerwujące w tej grze? Nie, nic, nic się nie stało. No dobra, ludziska, ja jak się już mówiłem, z wami żegnam, tak więc trzymajcie się, do usłyszenia w nie, w kolejnych odcinkach z tej serii raczej już nie będzie. Znaczy będzie za... Jak będzie mi się chciało znowu grać, prawda? Tak więc cóż. <coughs> Trzymajcie się, no i na razie.